Kto kocha swoją mamę, zostawia łapkę w górę, suba i dzwonek. A kto jej nie kocha, to niech tego nie robi.
Hej, hej.
Ja jestem Chillwagon, byłem Chillwagon, jestem Chillwagon i będę Chillwagon.
Trochę wyjaśnię. Parę ładnych lat temu, jeszcze przed moją przerwą, miałem grać trasę koncertową z Guziorem, o co chodzi Żabsonem. Wszystko byłoby w porządku, gdybym w pewnym momencie nie dostał info od organizatora, że Żabson, którego w życiu prywatnie wtedy nie widziałem na oczy, postawił ultimatum. Albo on, albo ja. Na tamten moment miał wtedy trochę większe zasięgi ode mnie i bardziej się opłacał. Finalnie tej trasy nie zagrałem i dla mnie jako osiemnastoletniego debiutanta była to w kurwę ciężka porażka oraz stra- strata, podejrzewam, kilkudziesięciu koła złotych. Nie odmówię mu osiągnięć, rozwoju, ale również przy tym bycia jebanym bucem i prostakiem. Kontynuujemy zabawę. Niech to leci dalej. Wracam po swoje.
Yo.
Żabson, ty kurwa.
Hej! O. Jak flama, flama, flame, pierdolę Żabsona. To niezła ekipa rapowa z tego chill wagona. Mam chill w słowach, tu rapu misjonarz. Ej, Aliona, ja przyjechał lubić tego gandona. Jak flama, flama, flame, pierdolę Żabsona. To niezła ekipa rapowa z tego chill wagona. Mam chill w słowach, tu rapu misjonarz. Ej, Aliona, ja przyjechał lubić tego gandona. cztery dwa zero, od dzisiaj to twoje fatum. Wracam do rapu, powyjaśniać paru łaków. Może oświecisz swoich fanów, pewnie są ciekawi, czemu ich idol nie jest chętny do zabawy. Uh! Chronologicznie każde miasto cię pierdoli, twoje ziomy ze szkoły mi mówią dawaj komil. O, wycisnę z ciebie soki na majku, na ringu. Robisz za żigolaka na każdym moim dancingu. Znajomi mnie pytają, czemu zaczepiam chorego i jak to się stało, że cię Polska wzięła na znanego. Bo pozwoliłem na to w dwa tysiące piętnastym na Sebastiana od dzisiaj w wywiadach mówić punk syk. Za każdym razem jak tego nie zrobisz, strzał w pysk. Moi fani cię gwiazdkują i cię jebią jak pis. Twoi fani zarzucają mi skok na kwit. Nic dziwnego jak słuchają cię debilu jak żyć. Sony over party, sra na ciebie cały Twitter. Przyszedłem odebrać hajsy za Jumana i publikę. To za dwa piętnaście dziwko i to nie jest koniec. Pandemia to chuj przy tym co ja z tobą zrobię. A! Jak flama, flama, flame, pierdolę Żabsona. To niezła ekipa rapowa z tego chill wagona. Mam chill w słowach, tu rapu misjonarz. Ej, Aliona, ja przyjechał lubić tego gandona. Jak flama, flama, flame, pierdolę Żabsona. To niezła ekipa rapowa z tego chill wagona. Mam chill w słowach, tu rapu misjonarz. Ej, Aliona, ja przyjechał lubić tego gandona. Jak się jarasz tym frajerem, dla mnie nie istniejesz. Dla słuchaczy druga szansa zawsze, bo mogli nie wiedzieć. Przestańcie cicho siedzieć z B do S M i nawijać, albo sam was powyjaśniam jak Materazziego Zidane, no. Trochę mnie nie było i wokół same pedały. Ja nie jestem homofobem, ale kurwa robić rapy. Ekipa Ma z tego bekę sobie ciśnie powolutku. Na osiemnastkę Pampiego zagrasz dziwko mu w ogródku. To jest grób twój, w komentarzach kwiaty. Przestańcie słuchać szmaty, to będzie grał trudne sprawy. Mój stary by cię wypierdolił z pracy po godzinie. Suko, chciałeś być aktorem, już nie zagrasz w żadnym filmie. Chyba że w gejowskim porno, mordo, mamy wakat. Z takim trendsetterem w kieszeni i nagroda huba. Fani by byli zachwyceni, takich jara żaba. Pamiętaj, by patrzeć w obiektyw, gdy połykasz jaja. Żabson i over party, sra na ciebie cały Twitter. Przyszedłem odebrać hajsy za Jumanę i publikę. To za dwa piętnaście dziwko i to nie jest koniec. Pandemia to chuj przy tym, co ja z tobą zrobię. A! Jak flama, flama, flame, pierdolę Żabsona. To niezła ekipa rapowa z tego chill wagona. Mam chill w słowach, która pół misjonarz. Ej, Aliona, ja przyjechał lubić tego gandona. Jak flama, flama, flame, pierdolę Żabsona. To niezła ekipa rapowa z tego chill wagona. Mam chill w słowach, która pół misjonarz. Ej, Aliona, ja przyjechał lubić tego gandona.
Na outdoor, możemy zrobić otwarcie, otwarcie sezonu pod Great Pointem, jak ci się nie podoba to.
Mhm. Mhm. Ja znam ogólnie tą historię z tym, że się Żabson na Komila wyjebał. Znaczy wyjebał. Ja słyszałem właśnie ten, że, że już jakiś czas temu. Znaczy to już parę lat temu było właśnie, że, że Żabson postawił ultimatum i Komil na jakąś tam trasę kurwa nie pojechał. Więc no, chujowo trochę no. Znaczy inaczej, czy jestem w stu procentach tego pewien? No nie wiem, no gdzieś, gdzieś to tam kurwa podsłyszana historia była. Mm. Ale diss dobry. Jeśli chodzi o... Taki kurwa no... Oryginalny pod względem kurwa i nawijki. A tak test, tekstowo to musiałbym jeszcze raz posłuchać, ale takie, takie mi się ten... Ja niektórych kurwa słów tam nie rozumiałem, co on nawija. Musiałbym to przeczytać. Ale no. Komil dobrze nawija. Pamiętam. Ja ogólnie się z Komilem kiedyś widziałem z dwa razy w życiu. On był w dwa tysiące, kurwa, nie wiem, czternastym albo piętnastym na jakimś evencie się z nim widziałem, a ja go kojarzyłem z tego, że on z Filipkiem miał... On miał taką nutę. O.
Daj, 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 daj. O, to znowu Komil i Filipek i nie damy dupy to nikomu.
Więc no, więc ja go, ja go z tego znam, ale tak... A tak obecnie to w Ultralidze sobie ziomek działa, nie? Mają drużynkę. Fajnie.
A wiecie, że stary Komila to jest Okił Hamidow? Reżyser między innymi Kiepskich. Kurwa, mógłby ktoś ten, mógłby ktoś kiedyś... Ja ogólnie miałem takiego puncha na Ultraligę. Na Ultraligę przyszykowanego, ale koniec końców jak graliśmy na Komili, to, to ja tego nie puściłem. Chciałem napisać, że dzisiaj od osiemnastej na Rifcie nagrywamy Świat według Kiepskich, bo Komile przyjechały. Ale no... Nie wydawało mi się to. Nie wydawało mi się to... No oni już kurwa zero dziesięć mieli w tym momencie, no to wiecie, to tak jest kurwa, no... Nie za